Zwiedzaj Polskę szlakiem Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego.
Pstrągi z ekologicznej hodowli. Jedną z pereł Kaszub jest XVII-wieczna Kalwaria Wejherowska. Niespełna 10 km stąd, nad rzeką Gościciną, znajduje się gospodarstwo hodowli pstrąga w Dąbrówce. Jego właściciel Dariusz Skiba przy wsparciu z unijnych funduszy zmodernizował hodowlę, wykorzystując technologię recyrkulacji wody.
Mamy tutaj produkcję pstrąga tęczowego. Zajmujemy się produkcją od wylęgu do ryby konsumpcyjnej. Dofinansowanie dostaliśmy z programu Rybactwo i Morze. Celem było rozbudowa obiektu, pozwalająca zwiększyć kilkakrotnie produkcję naszą, budowa magazynu wylęgarni, magazynu chemii, magazynu paszy.
Wprowadzone zmiany pozwoliły zwiększyć standardy ekologiczne produkcji. W stawach woda krąży w obiegu zamkniętym. Zanieczyszczona odchodami ryb nie spływa do rzeki, lecz trafia na osadniki oraz biofiltry. Technologia ma korzystny wpływ na dobrostan ryb i pozwala chronić środowisko naturalne.
Materiał współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego w ramach Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze.